Elo kochani, welcome back to my channel. Znowu Skibidi, Ochio, Sigmy. O nie, nie, to było za dużo na moją psychikę, to było mega cringe'owe, Julia. Czemu byś tak powiedziała? Nieważne, mamy poniedziałek, piękny. Troszkę może zimno jest, ale jest zima, no to co się dziwić. Dzisiaj nagrywamy film z Kucią. Czajcie? Czajcie to? Nieważne, gdzie idziemy, zobaczycie u niego, ale musimy się spakować na tą rzecz. Muszę wziąć jakieś dresy, jak miała leginsy. To bym wzięła, ale że nie mam leginsów, muszę w końcu iść je kupić. Ale patrzyłam na ceny leginsów i sobie myślę, co? Co? Sama sobie uszyję. Coś człowiek będzie męczył, nie? Dzisiaj właśnie taki mam outfit. Klasyczny, fajny, ładny. W ogóle, fun fact, pewnie już wiecie, gdzie idziemy, tak żeby w sumie mogę wam powiedzieć. Idziemy na park trampolin, tak jak kiedyś. I patrzcie, co mam. 5 lat temu te skarpetki. Pachną, wytyfy, nie prałam ich nigdy. Oni pachną serio proszkiem do prania. Może ktoś mi grzebał w skarpetkach, jakiś stópkarz. Muszę tu zamknąć na kluczyk te skarpetki. Dobra, spakujmy dresiki. I właśnie po to jest ta torebka, żeby spakować dresiki. Chociaż w sumie to taki test będzie, czy się zmieści. No oby się zmieściło, bo kurde bele. Nie, mam większą torebkę. Ale ta jest taka, no ludzie, jak na wymiar. Pojemne, pojemne. Szminka mi jest jeszcze potrzebna i to wszystko. Także lećmy. O, i dzisiaj muszę jeszcze kupić, jak zdążę, lampkę, no bo patrzcie, jak to wygląda. No pusto, jakie oświetlenia w ogóle nie mam. Stoję tu i nic nie ma. Jest naturalne światło. Jest dużo go, ale jak to żyć bez lampki nocnej? Może ktoś mi wyśle lampkę nocną, pomoże. Nie nocną, biurkową. Nieważne. I wysłałam Waldka po baterię, żeby rano mi kupił. I mi nie kupił. Ja musiałam kawę wypić, a ja się nastawiłam na maczę truskawką. I Jakub mi napisał, że się spóźni, no. Nic nowego, nie? Ja już się nastawiłam 13 równo, nie no, gdzie on będzie? Równo o 13. Panie, panie. Dobra, pożyjemy, poczekamy. Dzisiaj mam taki fajny outfit w głowie, proszę Państwa. To, do tego mam adidasy. I do tego futro sobie przyodzieję, jak królowa będę chodzić. A dalej mentalnie jak trzynastolatka. <laughs> Co zrobić, że taka młodość, starość, nie radość, młodość też. Użyłam was sobie lekko do posmarowania ust, prawda? Ale słuchajcie, Musimy jechać na myjnię. Nie wiem, czy Jakub o tym wie, czy nie, ale mam brudny samochód, a ja mamy jechać moim, to wiecie, no, trochę wstyd. Poza tym w niedzielę się powinno myć, a wczoraj jakoś nie chciało nam się z Waldkiem jechać. Także dzisiaj możemy to nadrobić. Mam mały zasięg paliwa, 150, 140, także bro, czekam na walentynki, bo się walentynki zbliżają. Mam nadzieję, że jakaś wróżka paliwoszka mnie odwiedzi, bo jak nie, wiecie, jak mnie boli płacenie za paliwo, to nie jest normalne, to powinno być darmowe na przykład, nie? Fajnie by było. I jeszcze może damy Jakubowi się przejechać moją furką, nie? Puls będzie puls 160.
Pokaż mój puls, 160. Skurwysynu. To jest ci mało?
Ale nie mam Apple Watcha. Jeszcze, moi drodzy, jeszcze. Tak mi się podoba ostatnio, tak się jaram tym Apple Watchem. Ale taka konfiguracja, co mi się podoba, kosztuje... Nie wiem, czy chcę powiedzieć to na głośno. 4800. Za kawałek technologii? Bro. Ja jeszcze nie zarabiam kokosów, także poczekamy sobie. Jeszcze patrzcie, patrzcie, ostatnio jak kręciłam loki właśnie do Warszawy, oparzyłam się i normalnie to mi skóra mi schodzi. Skórka schodzi. No nieważne. Czekajmy na tego Jakuba. Czekajmy, bo się spóźnia jak zwykle Jakub. Pozdrawiam! Julia, jak ty ładnie dzisiaj wyglądasz, nie? Nikt ci tego nie powie, dlatego sama sobie powiedziałam. Taki przerywnik. <laughs> Wow, wow, to było mocne. Hej, minęło już pół godziny i dalej nie ma Jakuba. A na mnie krzyczy, co tak późno wstajesz? Ludzie, ludzie, ja dzisiaj wstało 11. Czekamy dalej, czekamy dalej z zegarkiem, bez zegarka. Hej, jesteśmy z Jakubem na myjni.
Dzień dobry, widzowie! Witam, witam was.
Wyczekany vlog. Dużo ludzi dalej mi pisało w komentarzach, że shipują.
Tak, witam, piszą cały czas na live'ach.
5 lat minęło. Ludzie, ludzie!
Ludzie, 5 lat minęło. <laughs> Ludzie, 5 lat minęło.
Ile się spóźniłeś, Jakubie? Ile?
Co?
Ile się spóźniłeś?
A, 30 minut, ale zobacz, zobacz, zobacz. Musiałem tu wyrobić legitymację.
A po co ci legitymacja?
Zobacz.
O Jezu, jaka dziwna. Czemu to jest takie nowoczesne?
No bo teraz też są takie legitymacje. Aha, nie można pokazywać.
Ja mam papierka, nie? Dobra.
No, także byłem wyrobić.
Idziemy myć furę. Umyjesz furkę. Ja zapłacę.
Umyjemy, widzowie.
Jakiś pan się na nas patrzy, tylko idziemy myć.
Nie no, nie no, ja zapłacę, ja zapłacę, Julka. Tutaj wozisz mnie dzisiaj, to ja zatankuję ci, umyję ci.
Dziękuję. Jezu. Jezu, jaki dżentelmen, nie?
U mnie na vlogu, widzowie, zapraszam. Będziemy jedli jakieś jedzonko, także jedzonko też ci postawię, żeby nie było.
Czy dzisiaj jest jakiś dzień dobroci dla Julii?
Dzisiaj jest dzień dla Julii, tak, dzień z Julką, no to wiecie co, widzowie, trzeba...
Muszę częściej takich filmów nagrywać, nie?
Tak. Aha, dobra.
Dobra, lećmy!
Widzimy się, jak myjemy auto.
Na, na, na.
Wszystko już mam opatentowane, widzowie. A, ty, nie działa.
Ale dziwnie się tak trzyma. Nie żartuj. Ale chujstwo.
I proszę państwa, działa, działa, działa.
O, tutaj działa, co? Musieliśmy zmienić myjnię, bo to jest tragedia. Jeszcze pizga jak sam. Patrzcie, jaka brudna. Nagram wam przebity. Powiem wam, że ja ani razu nie myłam tego samochodu w sumie. Zawsze ktoś za mnie myje. Pozdrawiam was gorąco. Mega miło z waszej strony. Dobrze, dobrze, niech pracuje. Jakub, jak świetnie wymyłeś ten samochód, aż wgnioty widać. Bardzo dobrze.
No, ej, ale ładny, ładny jest ogólnie.
<laughs> Ładny, nie? Czysty jeszcze bardziej.
Czarniutki taki.
Taki bydlaczek. Fajny taki.
No, także czysta furka, to co, teraz mogę ja jechać?
<laughs> No wiesz. Boję się, boję się, widzowie. Trzeba przeciąć lustereczka moją glamour szmateczką. Patrzcie, widzowie, stópkarze. Tragedia. Hej, hej, to ja trochę w stresie.
Dziękuję, dziękuję.
Pozmienia mi fotel bezczelny, chodźmy. Ej, dawno nie jechałam tutaj na pasażerce. Trochę creepol.
Też bym przypał z siebie.
Czemu pan tak na mnie patrzy z boku? Nie z boku, tylko on z boku jest. YouTuberzy, proszę państwa.
Kurde. Julie, ale tutaj...
Weź się do tyłu odsuń po prostu.
Ja pierdzielę, czekajcie.
No co powiesz, 1,55 m.
W ogóle jak wysoko, o co tu chodzi?
Serio?
Już myślałem, że poda mi pas. Co, serio?
Trochę się sram, autentycznie.
Przecież czemu?
No właśnie jechałam z tobą i ty jesteś mega crazy. Mega ochio, skibidi, nie sigma.
A. Dobra, zamykam, zamykam, żeby tu nie wiało na vlogu.
Jesteśmy, jesteśmy znowu.
Dobra, widzowie, jedziemy, czekajcie. D1.
Co ty na manualu jedziesz? Jezus, jeszcze bardziej w stresie nie trzeba.
Teraz sport i...
Skrzynię to będzie.
Aha, tu się włącza sport i tu się włącza DS-a, nie? W sensie DSG. Dobra, ale to na razie jedziemy na automacie, widzowie.
Nie wiem. Ja tylko na automat. Żartuję. Tu tak leży, przepraszam.
Dawaj taka.
Poczekaj, bo tutaj ktoś leży i to chyba byłeś ty. No, ja prosto.
Ja nie zmieniam fotel, dawaj. Ale tak, żeby było widać.
A tu się zdjęcie, nieważne, to się wytnie.
Dobra, jedziemy, widzowie.
<laughs> Do którego Media Expert?
No nie do tego w nowym.
O, mądrze, Jezu, co on tak jedzie szybko w zakręt? Ale to fajnie chodzi, maszyna, maszyna.
Ale idzie, ale idzie, proszę państwa.
Ja już jestem przyzwyczajona, dlatego moja reakcja nie jest udawana. Poczekaj, zrobię udawaną. Mógłbyś przyspieszyć? Aaaa! Ja pierniczę!
Ja chyba mogę zostać naprawdę prawdziwym youtuberem, nie?
Tak, nadajesz się.
Dobra. Nadaje się? Dobra, robimy start ze świateł. To się chyba lunch nazywa. Lunch to bym zjadła.
Czekaj.
Pozdrawiam. Co robisz? Ja pierniczę, ta maszyna tak chodzi? Ale fajnie.
Ale idzie!
No idzie, aż się boję.
No, powiem ci Julka tak, powiem ci Julka tak. Fajny zakup, podoba mi się.
Dziękuję.
Ogólnie fajnie. <laughs>
Fajnie, nie? Fajnie się tu czuję, jak sobie jadę, jak taka królowa, jak się patrzą na mnie. Także...
No, jeszcze tę rejestrację robisz tak.
No.
Bye! Pali dużo.
No właśnie, no bo pali.
No właśnie, widzowie, spaliliśmy właśnie 15 litrów paliwa.
A propos! 10 km zasięgu, miło było, a się skończyło. Co? Jezus Maria, ja jeżdżę przepisowo, jestem wspaniałym kierowcą. O, słońce tutaj, no też.
Ja też.
Dobra, jedziemy, widzimy się na jedzeniu. Patrzcie, widzowie, chciałam się przyjrzeć i patrzę tutaj chicken nuggetsa mam, zapomniałam o nim.
Co to jest?
Hej, no z Bambi, Jezu, człowieku.
Ogólnie tutaj jest taki wysoki krawężnik, że trzeba się zatrzymywać dużo wcześniej.
Ale pan zaparkował.
No bo zobaczcie, jaki to jest wysoki.
<laughs> O Jezu, jeszcze tutaj jest taka przerwa, nie widziałam tego.
Ale widzisz, jaki to jest wysoki krawężnik?
Nie no jest, ale szanuję, ale <laughs> będzie na mnie, że tak parkuję.
130 zł za uchwyt.
No dziwne, ja bym w życiu nie dała. Ja, widzowie, mam rękę.
Same te, a ja kluczyk wyciągam.
Siadaj na pasażerkę, pasażer princess.
Proszę Państwa, opening.
Opening. Jak zawsze u mnie na kanale. Ej, ja wyglądam jak miała siwe włosy. Ale ładne. To po prostu moja twarz.
130 zł.
Taki plastik, trzeba było sobie w drukarce 3D to zrobić.
Jak ja mam to? Tu przecież nie ma i tak tej śrubki.
A to? To nie śrubka?
Jest!
Jezu, Jezu, wywaliłby.
Śrubka!
<laughs> Taką, jak mogłeś tego nie widzieć, człowieku sympatyczny?
Ale ogólnie potrzebowałem... Ja potrzebowałem tylko tego.
O, taka wielka śruba, myślę, że to jakaś taka mikrośrubka będzie.
Jak ja?
Amatorzy, amatorzy się znaleźli, dwójka amatorów.
Ty, przecież ja to już mam. Czekaj, o co tu chodzi?
No, on se tam mąci, se mąci.
Yeah, dobra. Masz filmy tu Julki mam, co?
<gasps> Co on robi?
Dobra, czyli to weszło tu, chyba jest git.
Amator, dobra, elo! Hej, jesteśmy na parku, zobaczycie u Jakuba, pokażę wam park. Hej, witam was w tym pięknym oświetleniu. Wyszliśmy z parku trampolin, lekko zdyszani, starość nie radość, jak to mówią. Idziemy w końcu coś skonsumować.
Julka zrobiła salto!
Zrobiłam w tył, przód, tiruriru. Jedziemy coś zjeść. A właśnie, sprawdź, kto wygrał z jedzeniem. Przepraszam, proszę sprawdzić, ja mogę dwie kamery trzymać. Patrzcie, jaka dziewczyna wielu talentów. Ja obstawiam bowla, a Jakub chciał burgera. Nie, no nie do mnie. Nie, nie.
Burger!
Nie!
Burger!
Ale gówno, widzowie.
Burger!
Nie, nie pozdrawiam.
Jest!
Ajajajajaj. Patrzcie, jaki dżentelmen, dziękuję, namaste.
Niech ma, niech ma, niech ma. Przesłałem palucha.
To pierwszy raz?
Co?
To pierwszy raz?
No. Patrzcie widzowie, tutaj pisze 9,5 albo 9,8, a Julie tutaj 9,8 leje.
Ja tu bydlaka leję, nie? Ale tu pachnie pięknie. Cześć, zatankował, zapłacił. Cześć.
Ale ogólnie, w sensie jakby mało ci urósł zasięg.
No, wiesz jak to boli? Ja tu płaciłam, dwa razy chyba zapłaciłam za paliwo tutaj, odkąd mam prawo jazdy.
Serio, dużo pali ten samochód.
Zawsze tato tankował. A tato już nie chciał tankować i musiałam zalać za 200 albo 100.
Na 250 fullback i mi starcza na 2 tygodnie.
No panie, nie, to full bag tutaj chyba 300 kosztuje. Chyba. Jedziemy jeść. Hej widzowie, zjedliśmy burgera, był bardzo dobry był.
Był pyszny, a ja chciałem nogę na sprzęgło wcisnąć, nie?
No, to nieźle, nieźle. Jedziemy do domu, to już koniec naszej przygody, ale nie z nami, z Jakubem. Dubajski serniczek sobie zjemy. Pa, pożegnaj się.
Cześć widzowie!
Waldemar kupił mi baterię, <laughs> tylko że to nie jest ta bateria. Nie wiadomo, co za bateria, ja muszę, nie wiem, kupić trzepaczkę. Dobra, wyszchowuj... Kurwa, co ja gadam? <laughs> Tutaj wchodzą normalne paluszki AA, ale ja wczoraj próbowałam i nie weszło, bo to jest jakiś... Patrzcie to.
Chuja się zna.
Maszyna! Ale działa, jutro wjeżdżamy w maczę truskawkową. Hej, to znowu ja! Jesteśmy z Martyną w galerii i patrzcie, mam tutaj Dubaj sernik. Nie widać, ale stestujemy go w domu. Ale byliśmy w Dealzie i ja tą Dubaj cikolatku, bo to się tutaj cikolatku i stestujemy sobie. Ja pierw się wgryzę i ci podzielę się.
O, dziękuję. <laughs> Bo to moje pieniądze. Ale nie chrupie chyba. Tak średnio.
Z Warszawy lepsza. Taka smakuje czekoladą. Dobra, lecimy. Hej, testujemy dubajski sernik. Ciekawe, o kurde, jak to się... A. Tak on się prezentuje. O, tutaj było widać? Było. Dobra, wjeżdżamy. Ja mam przed chwilą dubajską czekoladę.
Żeby cię jakiś Dubajczyk nie porwał.
Ciekawe.
Z Dubaju. A co jest dla mnie takie to?
Dobre, ale preferuję
A co to jest? Kurwa.
czekoladę. Dobra, widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Bye!